Z cyklu Fragment poezji. Znienacka i na co dzień. Wiersz niemalże liryczny. Pod wiele, a jednocześnie nic nie mówiącym tytułem W supermarkecie.
Z promocji kiełbasa, z promocji pierzyny, z promocji telewizor japonki dla dziewczyny, chińska podkoszulka z promocji dla chłopaka. Z promocji podkoszulka to nic, że byle jaka. Szmary, bajery, mydło, powidło. Ani się spojrzysz, już wpadłeś w sidło. Do kosza wrzucasz, jeb, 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 a chciałeś kupić tylko chleb.